Cześć, witam ponownie na kanale Kołowo. Wracamy sobie z Wrocławia na Trzebnicę. Odpalamy sprzęcik. 40% baterii, ale mam nadzieję, że starczy. Sobie to odebrałem, co miałem odebrać. Tutaj spotkałem też pana, który też prowadzi kanał motocyklowy. Zresztą, tylko że on już robi konkretne tripy, bo o, tutaj ten GS-ik żółty. To jak ktoś ogląda kanał Aaron Freerider, to myślę, że kojarzy sprzęt. Także ja akurat czasami coś tam sobie oglądam z tego kanału, więc tym bardziej kojarzę. Dobra, a my sobie jedziemy z powrotem. Mam nadzieję, że jakichś wielkich korków nie będzie. Teraz tylko, czy wszystko dobrze? Chyba tak. A ustawimy się tutaj do przodu. Nie bądźmy tacy skromni. Co, wbijemy się na eskę. Może nawet całą traskę zrobimy na esce do Trzebnicy. Zobaczymy, jak warunki pozwolą. No pan tutaj na trójkołowcu. No, fajna jest ta opcja w tych trójkołowcach, że no, mając kategorię B, z tego co tak się orientuję, nigdy tego nie weryfikowałem, no to można sobie na dużo mocniejszych sprzętach popylać. No nie wiem, jakie tam te trójkołowce są najmocniejsze, 500 na pewno są, a czy jest coś wyżej? Pewnie też jest, kurde, nie wiem, czy nie zamuliłem za bardzo, ale już trudno. Wiaterek sobie gwiżdże. No, jak wjedziemy na eskę, to tam na pewno to spalanie wyjdzie wyższe. Nie oszukujmy się. No i te trójkołowce, no ale no, ja przyznam osobiście, no nie wiem, na pewno może ktoś ogląda ten kanał, kto porusza się takim sprzętem. Ja tego nie krytykuję, bo ja, <laughs> no słuchajcie, sam spotkałem się z krytyką, nawet tutaj na kanale zdarzały się takie niefajne komentarze na temat tego, że jeżdżę skuterem i że to nie jest motocykl.
Więc tutaj jakby nie będę mówił, że jakieś tam mam złą opinię na temat trójkołowców, czy nie akceptuję tego, czy to jest jakieś słabe i tak dalej. Nie, nie o to chodzi. Po prostu mi nie siedzi wygląd tego. Ja po prostu wolę mieć te dwa koła. Ale też słuchajcie, no nigdy nie mów nigdy, tak? Może się okazać, że za 5 lat zmienię zdanie i sam będę czymś takim jeździł, bo uznam, że jest to świetne, tak? Natomiast na dzień dzisiejszy uważam inaczej. Gdzieś po prostu bardziej wyglądowo siedzą mi dwukołowce i tyle. Ale pozdrawiam wszystkich trójkołowców i zawsze łapa też w górę pójdzie oczywiście. Dobra, tutaj za chwilę włączamy się na SK. Dobra. Akurat była możliwość. Kierujemy się na Poznań. Słuchajcie, cudów na cuda nie liczmy. Tam stówka to jest taki maksik. Znaczy z maksik, no więcej pójdzie, ale ja tak raczej staram się tą stówkę, z tej stówki tak nie przekraczać, nie katować tego sprzętu. No bo zależy mi na tym, żeby mi służył, a nie zbawi mnie to te parę kilometrów więcej i parę minut szybciej w domu. Tym bardziej, że ja raczej jestem z tych, co delektują się jazdą i czerpią radość nawet z takiej jazdy rekreacyjnej. Nie potrzebuję jakichś zabójczych prędkości, aczkolwiek, no wiadomo, fajnie byłoby kiedyś to kategorię A zrobić i przejść na coś większego, nie? Także stówką sobie lecimy. Tutaj jest 9000 obrotów, a jeszcze do 9,5 powinien się dokręcić, więc no kiedyś tam sprawdzałem na jakimś filmie to ile tam było, 115 tak prawie złapał. Ale warto przepalić sobie maszynkę, bo ostatnio głównie jeździłem na jakichś takich krótkich odcinkach, stąd te spalanie tam na początku było 3,3 na początku, w sensie tam w pierwszej, no, jak zaczynaliśmy dzisiejszego motovloga. Ale dmucha, muszę się chować za owiewką, bo nic nie będziecie słyszeć. No i trochę trzeba walczyć z tym wiatrem, powiem wam. Lekko się tam opieram. Widzicie? To jest moc.
Oni tam sobie na luziku pocinają. A my tutaj musimy nieźle się spinać. To nie każcie mi wyprzedzać tą ciężarówkę, bo <laughs> zanim ja ją wyprzedzę, to ci z tyłu, chociaż są daleko, daleko, to zanim ja ich wyprzedzę, to trochę czasu minie. O kurde. Dzisiaj powiem wam, trochę wydygałem, nie powiem, bo coś mi się zdarza. Nie wiem, czy to takie złudzenie, ale nie, mam wrażenie, że jest tu jakiś problem. Czasami mi odcina moc. W sensie zdarzyło mi się kiedyś, że już wyprzedzałem jedno auto i tam kita odkręcona. No i powiem wam, że mi po prostu się zdławił. W sensie stracił na ułamek sekundy moc. Zobaczymy, czy tym razem się to wydarzy. Mam nadzieję, że nie. O, znowu, słuchajcie, no kurwa, coś nie chce jechać. Ale jaja. Powiem wam, znowu mi się to wydarzyło. Martwi mnie to trochę. Aha, jest tu jakiś problem. Ja nie wiem, czy to nie jest tutaj ta przepustnica problematyczna w tych Hondach, bo gdzieś tam już słyszałem o tym, że te przepustnice się padają. Odpukać. Mam nadzieję, że u mnie nie jest to problem przepustnicy, bo jest to dosyć kosztowny problem. Ale rzeczywiście dodając gazu tak dosyć mocno, no niestety znowu mi się ten sprzęcik zdławił. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, jak mi tak majtnęło sprzętem. Kurde, no nic. Nie lubię takich sytuacji, ale